Chciałbym Wam opowiedzieć dzisiaj o hodowli gekonów gargulcowych. W terrariach zresztą, które widzicie za mną. Są to przede wszystkim gekony bardzo skryte. W terrariach o dużej, dużo większej roślinności. Po prostu możemy ich nie zobaczyć. Ja mam w swojej małej hodowli y, dwa osobniki, Renie i Rysia, które znacie zresztą już z poprzednich materiałów. Ja na ich hodowlę nie narzekam, bo jedzą, chociaż Renia to tak zauważyłem nie przejawia aż tak dużego apetytu. Za to Rysio ostatnio zresztą mi też wyliniał. Cześć. Gekony te trzymamy w terrariach czterdzieści na czterdzieści na sześćdziesiąt. Tutaj zależy nam przede wszystkim na wysokości. Ja starałem się w miarę dobrać wielkość terrarium do wielkości osobnika. Rysio, który jest większy, siedzi w terrarium standardowym. Renia na razie mam przejściowo jeszcze w terrarium mniejszym. Jest to trzydzieści pięć na trzydzieści pięć na pięćdziesiąt. Młode osobniki świetnie sobie będą tam dawały radę, ale już niestety już dorosłe musimy trzymać w takim większym. Rozmiary tych gekonów to mniej więcej dwadzieścia trzy do dwudziestu czterech centymetrów, w zależności czy to samiec, czy samica. Długość życia od, piszą, nie wiem, tam około pięciu, od pięciu do dziesięciu lat, no z tego co ja kojarzę, to nawet w niewoli przy dobrych warunkach będzie to z, myślę z dwanaście, ale to już tak naprawdę przy dobrych warunkach. Co do diety, u młodych osobników poleca się taką dietę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli po-, połowa to owady, połowa to jest dieta roślinna. Ja nie karmię owadami, gdyż one po prostu najzwyczajniej w świecie nie są, nie chcą jeść, tak? Ja, ja ich po prostu nie karmię, daję tam pap-, gotowe papki, tak jak dla gekonów orzęsionych, czyli Repashy, Pangea. O właśnie, na to też należy uważać, gdyż yy, są bardzo mocno skoczne, nie? Temperatura. No to jest około dwadzieścia dwa dwadzieścia pięć stopni. Ja wolę nie przekraczać dwudziestu sześciu, gdyż już powyżej dwudziestu ośmiu to jest dla nich zbyt wysoka temperatura. Gekony gargulcowe są to bardzo niedoceniane wręcz jaszczurki dla osób na przykład przede wszystkim początkujących. Chyba ze względu na pewną popularność. One są mało popularnym gatunkiem, zresztą zaraz Wam tutaj wkleję nazwę gatunkową. Yy, dużo bardziej popularne, nie da się ukryć, są gekony orzęsione. Są, czy są prostsze w hodowli? No według mnie nie. Jedyne, czym się różni hodowla, a w zasadzie występowanie, jakby życie tych jaszczurek, to to, że gekony gargulcowe są na nizinach, na niższych, że tak to nazwę,